Dla Boga nie ma ważniejszej sprawy niż Twoja sprawa. Dziś w Ewangelii widzimy Jezusa zapracowanego, Jezusa, który głosi, Jezusa, który tłumaczy słowo, Jezusa, który leczy ludzi, Jezusa, który cały czas coś robi. I kiedy w końcu kończy się ten czas pracy, nastaje czas odpoczynku. Mówi swoim uczniom, żeby poszli gdzieś na pustkowie, odpoczęli. Sam ma zamiar pewnie odpocząć. I nagle przychodzą ludzie. A on lituje się nad nimi i zaczyna im na nowo tłumaczyć. Dla Boga nie ma sprawy nieważnej. Dla Boga w każdym momencie, jak przychodzisz, jesteś ważny i ma dla ciebie czas. Czasami wydaje nam się, że nie no, ta sprawa jest dla Boga za mała. Sam sobie z tym poradzę. To jest absolutnie złe myślenie. Pan Bóg chce się zająć tą twoją codziennością. Chce na to spojrzeć, jak jest napisane dzisiaj w Ewangelii, z litością. My nie lubimy czasami litości. Nie lubimy tego, że ktoś na nas patrzy z litością, bo to oznacza, że jesteśmy słabi, że potrzebujemy pomocy, że jesteśmy w jakiejś gorszej sytuacji. Być może ktoś, kto chce nam okazać litość, jest tym, który patrzy na nas z góry. U Boga tak nie jest. On chce po prostu wejść w tę sytuację i z nami ją rozwiązać. Chce być tym, który w nas walczy, w nas pokonuje słabość, z nami przechodzi przez to, co trudne i zawsze ma dla nas czas. Zobaczyć tego Boga, który jest dobrym pasterzem, który zawsze zajmuje się swoimi owcami, który zawsze się nad nami lituje, jak ojciec nad dzieckiem.